Tak jak Wigry trzy się mieściło do bagażnika dużego Fiata, tak w tym bagażniku też mamy składaka. I to zaraz zobaczycie jakiego.
Składaka na miarę dwudziestego pierwszego wieku, który podobnie jak Wigry trzy też jest polski.
Tak samo jak się składał Wigry trzy, tak samo tutaj, bo sprawdzonych rozwiązań nie ma co zmieniać, bez sensu. Szybki ruch i rower gotowy do jazdy.
Taki sprzęt na komunie to byłoby coś. Amortyzacja, grube opony i duże tarcze. Zapowiada się nieźle.
To, co wyróżnia ten rower, to zobaczcie, brak łańcucha, który jest wiecznie brudny i się zacina. Zamiast niego mamy kewlarowy pasek rodem z samego Harley'a Davidsona.
Nie wiemy jak tu, ale w Harley'u taki pasek wytrzymuje pięćdziesiąt tysięcy kilometrów.
Kolejna fajna sprawa. Jeżeli znudzi Wam się kolor tego roweru, to możecie zmienić okleinę na dowolną inną, bo jest to folia używana do oklejania samochodów.
Oczywiście ta gruba rama nie jest przypadkowa. To elektryk.
I to moja nowa bateria o pojemności osiemset pięćdziesiąt watogodzin, która w trybie eko pozwoli nam przejechać nawet dwieście kilometrów. I wiecie, co jest jeszcze super w tej baterii? To, że to jest ponownie polski producent. I mało tego, wiecie, ile ona kosztuje? Niecałe tysiąc złotych.
Cały rower niestety jest znacznie droższy. Raczej tylko bogaty chrzestny będzie w stanie go sprezentować na komunie. Model ten występuje też w wersji bez składanej ramy. Składak ma fajne pedały, nie robią wgnieceń w tapicerce bagażnika.
Ja sobie jeżdżę po asfalcie. Jest płasko, wygodnie, no super. Ale zobaczcie sami, ten rower posiada grube opony, świetny system amortyzacji. Więc jeśli najdzie mnie ochota i nagle zechcę skręcić do lasu, pojeździć po jakichś dziurach, nie ma problemu.
Amortyzowany jest tu nie tylko widelec, ale też sztyca siodełka. Jak to w elektryku. Wystarczy lekko pedałować, by szybko sunąć. Nie ma szans, by wyprzedził nas jakiś człowiek na wrotkach. O, a jednak.
No wiecie, w Polsce dopuszczalna prędkość na rowerze elektrycznym to tylko dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. No i oczywiście rower ten uzyska taką prędkość. Wszystko dzięki silnikowi o mocy dwieście pięćdziesiąt watów. Jeżeli was korci, jeżeli chcecie móc osiągać tą prędkość troszeczkę szybciej, no to wtedy bez problemu możecie zwiększyć moc silnika trzykrotnie.
Wtedy bez problemu dogonicie tego gościa na rolkach.
Powiem wam, ja nie jestem techniczny. W ogóle. To wszystko, o czym ja teraz mówię, to tak naprawdę się nauczyłem przed chwilą. Ale to, na co zwracam uwagę od razu, to wygląd. A na tym rowerze wygląda się naprawdę dobrze. Taki mój nowy składaczek.
Wszystkim w Polsce zginęły pieniądze z komunii, tylko nie Borysowi. Skubany chomikował je dwadzieścia sześć lat, żeby kupić sobie nowego składaka.